Nie!
Wal go! Nie zabijaj tego!
Dawaj!
Michał! Michał! Michał, wal go! Wal go! Nie drzwiami!
Ja mam ammo, ja mam ammo, ja mam ammo.
Ej, chwyciłem go!
Ja pier...
Żyje!
O! Co ty? Czemu ty złamałeś tego?
<laughs>
Italo
To jest moja
Nie wiem.
disco!
tarcza, to jest moja tarcza, moja tarcza.
Wesołe disco! Italo disco!
Ej, bo on jest głuchoniemy. On jest głuchoniemy, on nas nie widzi. <laughs> O, uciekaj!
Nie, bo nas
Cześć, kolego.
No to... Ale nie ma miejsca, to odwiozę i wrócę.
Jak? Przecież to są takie drobne itemki! Ja pier... Golden shit.
Golden gówno! To te gówno! To te gówno!
Tu nie ma miejsca na schowanie się.
No nie! Nie!
O!
Nie! Czemu ja?
Leć, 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 leć!
Dlaczego?
O!
Cool shooting!
Ej!
Oddawaj to! Na ziemię, na ziemię!
Ty za Ameryczka.
Bo sobie o tym poro...
Podnieś.
O!
Cicho tam.
Kobe!
Co za żółt?
Dobra.
Zostaw mnie!
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Mikser, otwórz backflipem drzwi. Dokładnie.
Jeśli jest czarny, to strzelaj!
Okej, okej.
To i ja powiem, czy jest czarny.
Strzelaj!
Dawaj! Nie!
Dobre! Dawaj jajco! Dawaj jajco z niego.
Gdzie jest jajo?
Rozbiło się.
Nie ma.
Zestrzeliłem!
Dziecko, dziecko, nie strzelaj.
Dobra, nie.
<laughs> Okej.
Ty kurwa mała. Dawaj, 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 wbij go.
Wyciąga broń, strzelaj! Co się...
Czy ty właśnie rozbierz... Ja cię, no nie no, co za debil.
A dobra, to Igor.
X D. Ja cię kręcę.
Chłopaki? Wszystko dobrze?
Eee...
Eee.
Wszystko dobrze? Wszystko
Nie, ja się boję czarnych osób. Ej, dziecko!
dobrze. Nie! Idziesz, Igorek?
Ej. Lubisz dzieci, to chcesz powiedzieć, tak? Czarny Michał, Michał, Michał!
On chyba nie, on chyba nie lubi, on chyba nie lubi, on chyba nie lubi.
Michał! Michał!
Jajeczko!
O!
Jajeczko! O, mikser. Mikser!
O, mikser umarł.
O!
Nie!
Pan Maruda.
Kurwa, listem zajebałem.
Mleko.
Ej, Toti, Toti!
Mleko. Panie ma mleko, nie teraz.
Toti!
No.
Zamknij!
<laughs> Dobrze. Wow! Cicho tam, ojciec. Wieź mnie do McDonald's.
To był Igor. O, Igor!
Cześć, Igorek.
Proszę! Odwróć mnie! Proszę, ja tego potrzebuję.
Chodź tu, chodź tu.
Nie! Nie, Bibi!
Pierdolę, zamknij pizdę.
Ja mam jeden H P!
Ja mam dziesięć.
No bo jesteś ten. Jak ja ci dam H P?
Ej, weź spróbuj.
<laughs> Jakbym tak zginął teraz?
Trudno.
Nie! Nie!
Ja wiem, gdzie jest ten!
Nie!
Ja wiem, gdzie jest to gówno.
A dobra, a ja, ej, ja ginę, ja ginę.
Nie! Igor!
Ojej.
Będę waszą niańką.
Pomóż mi, ja nie chcę z nim gadać. Pomóż mi, proszę. Proszę, ja nie wytrzymam tutaj.
Dawaj!
Rowerek.
To nie dotykaj go. Mikser, mikser, ładuj w niego! O kurde!
No to ja!
Nie, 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 nie!
Pomóż mi! Pomóż!
Wiesz, gdzie jest, wiesz, gdzie jest wózek, czy nie? Czy zakładam, że tutaj Michałek umarł gdzieś niedaleko. Prawda, czy nie? No, powiedzmy. Czym ty jesteś? Jak się tego pozbyć? Halo? Pomocy? Okej. Czekaj, daj mi coś wziąć. Ale dodge. Nie!
To jest!